Biblijny kalendarz adwentowy. osiemnastego grudnia. Mateusz i Łukasz. To właśnie w Ewangeliach spisanych przez Mateusza i Łukasza dowiadujemy się o dzieciństwie Pana Jezusa. Co to jest Ewangelia? To bardzo ważna księga, która powstała po to, aby cały czas świat się dowiedział, co czynił Pan Jezus, co mówił, a przede wszystkim, że pokonał śmierć i zmartwychwstał. Skoro zaś zmartwychwstał, to znaczy, że żyje. Jeśli chcesz się dowiedzieć o tym, co się wydarzyło, kiedy Mesjasz przyszedł na ziemię, to wystarczy, że przeczytasz dwa pierwsze rozdziały Ewangelii według świętego Mateusza i dwa pierwsze Ewangelii według świętego Łukasza. Tylko dlatego mogłem ci opowiedzieć o zwiastowaniu, nawiedzeniu Maryi, Józefie i innych osobach oraz wydarzeniach, ponieważ przeczytałem właśnie te Ewangelie. Zadanie do wykonania. Otwórz Pismo Święte i znajdź dwie Ewangelie, o których wspomniałem. Przeczytaj jakiś fragment z pierwszych dwóch rozdziałów Ewangelii według świętego Mateusza lub świętego Łukasza.